Siemano, siemano widzowie, dzisiaj zagramy w grę, ja już to pograłem. Y, tutaj trzeba tego swojego y, tatę przekonać, wiecie, tutaj ma normalnie, wiecie. Tutaj ym, wie, hakowanie jest, no, to jest jeden z moich znajomych. Tutaj też ma, a, no co porobiłem w to, osoba ma już trzysta. Dobra, jestem drugi. Żeby przyjść do taty i pokazać trzeba milion. Dobra, robimy pierwszego z wami, widzowie. I jedynka. Tutaj coś takiego już mam czy tego. No i pyk. Kolejny raz. Zero, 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 jeden, jeden, jedynka. Dobra. Dobra. Czekamy sobie aż dobra. Dobra. Takie już tutaj chcę. Zaraz zrobimy ulepszenie. Dobra, zrobiliśmy. Lecimy. Dobra, czekajcie. Ten zero. Gdzie jest zero, zero, zero? Same zero, teraz zero i zero. Dobra. Ile leci? Idę sprawdzić, czy ktoś tam, tam trzeba budzić, a w sumie tam budzą się. Ona budzi? No. Wspaniale robi. Włamaj się. I tutaj sobie mam jeden, jeden, zero, zero, zero. Mam jedynkę, zero, zero, jeden, jeden, zero.
Dobra, idziemy sprawdzić. Pole tutaj mamy. Ciekawe. jeden, dwa, a. Ej, coś on tu jest. Co on tu ma? On ma już trąbę. O, mogę na niej skakać. Dobra, zrobię cięcie, aż to się pozbiera, widzowie, dobra? Do, jestem widzowie, właśnie się pozbierało trzysta dika. Teraz mi jest potrzebne pięćset, zero, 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 dobra. Dowiedziałem się o tej grze od Cebulsona. Mamy już tylko trzysta? Będę, dobra, robimy sobie jeszcze zero, jeden, zero, zero, jeden. Dziękuję. Klikamy sobie. W sumie zaraz mam czterysta. Pokażę wam, co mi chodzi. Mm. Mi chodzi tak. O to. To to jest moje znajomych. Nie wiem. E, e, kto tu śpi? O nie. Musimy naprawić. Więc zikam jest. Będę miał zero, ale to masz już. Nie. A właśnie kupiłem to. Monsterki. I tak włama się. I jed, jaki jeden zero. Jak tam słyszycie, to jest moja babcia. Gdzie jest zero, jeden, zero, jeden i jedynka? Mam mi jest potrzebne pięćset. Ale co, co ja za, za to mogę kupić? trzy tysiące ofiar. To masz trzysta ofiar. Co jest?
Dajesz. zero, jeden, jeden. No, da. zero, zero, zero. Pomagam tą osobę. Czy obudziłem? I zaraz będzie, zaraz już będzie. No parę minut. I już. To już jest. I już jest, już jest. Kupujemy. Jest lepiej. trzysta osiemdziesiąt pięć. A dobra. Jest lepsza przestrzeń. Teraz. Teraz idziemy do komputera, albo już się będę no więc pa, kolejny odcinek już za niedługo. Więc pa, pa.